Jak zrobić rozciągliwy sufit w łazience? Jeden z możliwych sposobów uzyskania idealnie równej powierzchni sufitu w mieszkaniu lub etap fundamentów typu pucharu. Budowa każdego domu lub budynku zaczyna się od budowy jego fundamentu. Drugie piętro domu z własnymi rękami. Jedną z znaczących zalet prywatnego domu jest możliwość rozszerzenia mieszkalnego. Głosy plus głos. Głos przeciwko. Zwykłe bielone lub pokryte sufitem opartym na wodzie jest już rozważane wczoraj. Ten konstruktywny element jest dziś zwyczajowy, aby zwracać nie mniej uwagi niż, powiedzmy, podłoga lub ściany. Niekończące się morze nowoczesnych technologii i nowych materiałów pozwala stworzyć oryginalny projekt sufitu, którego nie zobaczysz w żadnym domu. Dlatego postaramy się dowiedzieć, jak ułożyć sufit własnymi rękami w oryginalny sposób. Zawartość. Dekoracja sufitowa z dekoracyjnym tynkiem. Wśród dużej listy metod dekorowania powierzchni sufitowej możesz podkreślić dekorację sufitu za pomocą dekoracyjnego tynku, przyjazny dla środowiska, trwałego i trwałego materiału. Jest to nie tylko stylowy element we wnętrzu, ale także raczej silna powłoka, która chroni sufit przed nadmierną wilgocią, wilgocią i innymi szkodliwymi efektami. W zależności od zastosowania może mieć właściwości antyseptyczne, odporne na wodę i izolację termiczną. Gips dekoracyjny jest produkowany w różnych kolorach i ma inną konsystencję. Związki dekoracyjnego tynku mogą się różnić pod względem dodatków i wypełniaczy, które nadają pewne dodatkowe właściwości materiałowi wykończeniowe. Gips dekoracyjny do sufitu w jego składzie może mieć następujące składniki. Dekoracyjne plastry zgodnie z wielkością ziaren wypełniaczy są podzielone na następujące typy: gruboziarnisty stiuk, który ma wielkość granulek od trzech do pięciu milimetrów, średnie, okrętny tynk dekoracyjny o rozmiarze granulek od jeden przecinek pięć do dwa przecinek pięć milimetrów, mały tynk, fabryczny, który w jego składzie ma granulki o wielkości od zero przecinek pięć do jednego milimetra, średnik mały, fakultatywny tynk z granulkami, które mają rozmiar nie więcej niż zero przecinek pięć milimetra. W specjalistycznych sklepach budowlanych można kupić teksturowany i strukturalny tynk do sufitów. Mieszanie gipsu strukturalnego to masa białego koloru, którą można pomalować w procesie wykończenia w dowolnym kolorze. Zwyczajowe jest nakładanie gipsu strukturalnego na równej warstwie na powierzchnię, a następnie przy pomocy specjalnych przegrzebków, rolków i platul, aby utworzyć pożądaną ulgę. Oczywiście trudno będzie osiągnąć doskonałe wyniki bez odpowiedniego doświadczenia. W przeciwieństwie do pierwszej opcji, Na powierzchni teksturowanego tynku dekoracyjnego ulga powstaje niezależnie bez późniejszej interwencji. Ten rodzaj dekoracyjnego tynku jest bardzo wygodny ze względu na to, co jest całkowicie gotowe do użycia. Wszystkie niezbędne elementy zostały już dodane do teksturowanych plastrów, a przy nakładaniu powierzchni powierzchni jest już spowodowane składem konstrukcji i końcowej mieszaniny. Jedyne, co musisz zrobić, to nadać kolor suszonej teksturowanej powierzchni, to znaczy farba. Jeśli nie ma doświadczenia w nakładaniu dekoracyjnego tynku na suficie, lepiej być preferowanym teksturowanym tynkiem. Wybierane są rysunki i złagodzenie powierzchni sufitu przy zakupie mieszanki gipsu z innym zestawem frakcji. Wykończenie powierzchni sufitowej będzie bardziej przyjazne dla środowiska, jeśli wybierzesz tynk oparty na wody. Po nałożeniu tynku zaleca się malowanie sufitu farbą dyspersyjną. Wybierając tynk do wykończenia sufitu, należy wziąć pod uwagę, że sufit powinien mieć idealnie płaską powierzchnię, ponieważ materiał ten nie ukrywa wad. Skurczanie powierzchni z formowaniem sztukaterii. Jeśli nie lubisz nowoczesnych sufitów odcinków lub płyt kartonowo-gipsowych, musisz rozważyć taką opcję, jak projekt sufitu z formowaniem sztukaterii. W takim przypadku będziesz mieć indywidualny sufit, którego żaden z Twoich przyjaciół i przyjaciół nie spotyka. Formowanie sztukaterii jako element dekoracyjny do projektowania sufitu jest najczęściej główną cechą wyróżniającą takie style architektoniczne, jak barok i rokoko. Niektóre gatunki listwy stiukowej są już gotowe, wystarczy przymocować je na powierzchnię i pomalowane w pożądanym kolorze, wybierając ton według własnego uznania. Gips stiuk do dekorowania sufitu można wykonać własnymi rękami. Produkcja formowania sztukaterii z gipsu jest następująca. Alabaster lub suchy roztwór jest ugniatany, podczas gdy grudki są usuwane, a następnie proszek z zimną wodą miesza się w specjalnym pojemniku zaprojektowanym dla zero przecinek pięć do jednego litra przygotowanego roztworu. Spójność roztworu powinna być podobna do fermentacji, to znaczy, aby różnić się słabym zagęszczeniem. Następnie roztwór jest dobrze wymieszany, a następnie wlewa się do form i ubijanie szpatułki, aby puste przestrzenie się nie tworzą. Podobny roztwór powinno pogrubić przez piętnaście minut, a tylko wtedy można uzyskać formowanie sztukaterii i wyczyścić go papierem ściernym. Takie szczegóły są przyklejone klejem P V A. Nie trzeba się martwić, że formowanie sztukaterii spada, ponieważ same szczegóły są małe i nie są ciężkie. Jeśli wkradły się Twoje wątpliwości, Kup silniejszy klej w sklepach budowlanych. Połączenia występujące między formowaniem sztukaterii są uszczelnione specjalnym kitem na podstawie P V A, a następnie czyszczone. Po zakończeniu pracy stiuk jest pomalowany. W dowolnych sklepach budowlanych można znaleźć formę stiuków opartą na polistyrenu i poliuretanie. Następujące elementy sztukaterii są w sprzedaży dla sufitu. Najpopularniejszym poliuretanem jest rodzaj listwy stiukowej, listwy, z którymi styki sufitowe ze ścianami sufitu są dekorowane, które są potrzebne do zaprojektowania sekcji wszelkich rodzajów żyrandoli i różnych sufitów zawieszonych lamp, gzymsów, granic, składu kwiatowego i ozdobnego. Niezwykle prostym procesem jest dekoracyjna dekoracja sufitu z formowaniem sztukaterii z poliuretanu, ale musisz pamiętać, że przed przyklejeniem materiał powinien leżeć przez kilka dni w pomieszczeniu, w którym należy go zainstalować. Następnie szczegóły są przyklejone na powierzchnię. Po wyschnięciu kleju produkty są pomalowane. W przypadku polistyrenu farby są stosowane wyłącznie na oparciu o wodę, a wszelkiego rodzaju związki są stosowane do produktów poliuretanowych. Na stiuku możesz przedstawić abstrakcje, skomplikowane wzory, zastosować skuteczne złocenie lub używając jasnych kolorów. Kompozycje kolorowania z efektem perłowym są półprzezroczyste, co należy wziąć pod uwagę ze względu na fakt, że malowana powierzchnia nabiera dość bogatego odcienia, ale nie jest całkowicie pomalowana. Taka farba jest bardzo często nazywana kameleonem, ponieważ w zależności od oświetlenia zmienia swój cień. Jest stosowany za pomocą plastikowej szpatułki, szczotki, gąbki, wałka lub pistoletu pistoletu. Można uzyskać ulubiony efekt starożytności przez wielu podczas barwienia gipsu lub formowania sztukaterii poliuretanowej. W takim celu używane są farby wapienne. Na powierzchni po barwieniu pojawiają się napływ, zadrapania i przejścia kolorów. Konieczne jest nałożenie farby za pomocą pędzla z długim stosem w ruchach okrągłych. W miejscach, w których pędzel jest silniejszy i pojawiają się zadrapania. Efekt akwarelowy jest bardzo popularny, który osiąga się przy użyciu dwóch kolorów na stiuce stiukowy. Kolejny kolor jest nakładany na główną warstwę farby, która jest całkowicie sucha. W takim celu możesz użyć tkaniny, zmiętego polietylenu, gąbki. Imitacja drewna wygląda interesująco na stiuku. Za pomocą wałka podobnego do maszyny do brzytwy, można kupić w dowolnym sklepie budowlanym.
odbywa się na świeżo kolorowej powierzchni, aby uzyskać wzór drzewa. Dekorowanie sufitu za pomocą tapety. Tapeta jest używana znacznie rzadziej na sufitach niż na ścianach, ponieważ istnieje opinia, że backslash U dwieście B backslash U dwieście P podczas dekorowania sufitu tapetą mieszkańcy dość często powstają takie uczucie, jak izolacja przestrzeni, jeśli sufit nie jest biały nad głową. Ale jeśli nie przypisujesz się takiej kategorii ludzi, możesz zwrócić uwagę na tworzenie dekoracyjnej powłoki sufitu z tapety. Prawie każda tapeta może być przyklejona do sufitu, jeśli oczywiście dobrze jest spróbować, ale nadal zaleca się stosowanie gęstej tapety do sufitów, aby oprócz efektów dekoracyjnych można ukryć niewielkie wady i wyrównać powierzchnię. Bardzo wygodnie jest również przykleić tapetę nietopioną, ponieważ nakładasz klej do sufitu, a nie na samą tapetę. Te tapety można podzielić na dwie kategorie, zwykłe i zmywalne. W pokojach, w których sufit jest silnie zanieczyszczony, na przykład w kuchni, musisz użyć ostatniej opcji. W przypadku pokoi, w których potrzebna jest izolacja dźwiękowa i izolacja termiczna, tapeta tekstylna jest idealna, ale należy pamiętać, że pochłaniają zapachy i zbierają kurz. Tapeta ma również dobrą jakość. Do tej pory są dość zróżnicowani pod kątem przedstawionego działki. Co więcej, jest całkiem możliwe zamówienie malowideł ściennych z potrzebnym obrazem, na przykład skopiowanym z ulubionego zdjęcia. Sufity dekoracyjne będą wyglądać najlepiej z malowidłem ściennym z So, Calletair temat, obraz gwiazdy lub chmur, zachód słońca, przestrzeń. Aby zakończyć sufit w pokoju dziecinnym, możesz wybrać obraz animowanych postaci, które kochają twoje dzieci lub abstrakcję trzy D. Oprócz zwykłych tapet tapeta wykonana z naturalnego materiału, którą można łatwo przykleić do sufitu, zaczęła być aktywnie używana w naszych czasach. Dość często ta technika jest stosowana w stylu ekologicznym. Główną cechą takiej tapety jest ich czystość środowiskowa. Naturalne tapety mogą równomiernie rozpowszechniać powietrze i wilgoć w pomieszczeniu, w przeciwieństwie do zwykłej tapety, izolacji o wysokiej dźwięku, ponieważ są one dwuwarstwowe. Podstawą naturalnych tapet jest niestabilny papier, a z zewnątrz nici są zwykle przyklejone z naturalnego bambusa, włókien jutowych rozmiarów, złotego przepływu, sisal, żółtego trzciny. Kolejną popularną dekoracyjną powłoką sufitu jest płótno palmowe i bambusowe. Takie powłoki są ubraniami, w których lamki palmowe lub bambusowe są przyklejone na podstawie materiału. Lamery mają naturalne kolory lub mogą być pomalowane w dowolnym kolorze. Aby oprawić krawędź płótna, dekorowanie stawów i dodatkowe mocowanie takich produktów. Stosuje się system profili bambusa. Kolejnym interesującym naturalnym materiałem do sufitu jest linkrust. Jest to rodzaj tapety o długiej historii. Linsters są wykorzystywane do dekoracji zupełnie inaczej w swoim celu i stylistycznym rozwiązaniu wnętrz, od komn królewskich po kabiny i wagony kolejowe. Linkrust jest dość silnym materiałem, który można sobie wyobcować wiele razy. Możesz także wykonać z niego różne kompozycje dekoracyjne. Użycie drewna w dekoracji sufitowej. Drzewo może stać się bardzo dużym polem dla kreatywności w dekoracyjnym projekcie sufitu, aby bardziej precyzyjnie, batony, panele, deski i szyny o różnych rozmiarach, teksturach i kolorach. Ten projekt sufitu najczęściej występuje w takich stylach, jak Prowansja, kraj, Skandynawii, eco, etno i fichen. Drzewo zawsze było najpopularniejszym materiałem środowiskowym, który można pomalować i przetwarzać. W sprzedaży można znaleźć specjalne panele skierowane z cennych gatunków drewna i paneli do odważnych sufitów, które są wykonane na podstawie deski parkietowej z kilku warstw. Przednia warstwa jest wykonana z forniru cennego drzewa drewna, a pozostałe warstwy są wykonane z niedrogich i wspólnych skał, na przykład świerka, sosny. Nawet pomimo faktu, że drzewo zwykle nie lubi wilgotnego środowiska, sufity łożyskowe wykonane z takich paneli można zainstalować w każdym pomieszczeniu, nawet w tych, w których zwiększona wilgotność, to znaczy w łazience lub w kuchni. Aby to zrobić, wystarczy przestrzegać niektórych zasad. Musisz tworzyć luki wentylacyjne i przykryć wszystkie panele specjalnym woskiem na drewno. Powierzchnia drzewa, dzięki temu woskom, otrzyma niezbędny odporność na wilgoć, nie odrywa i nie pęknie. Do dekoracyjnej dekoracji sufitowej odpowiednie są również drewniane lamale płytek wykonane z cienkich rozdartej deski z fornirem. Długość, grubość, szerokość lamów zmienia się w zależności od tego, do czego zostanie użyta. Lameli jest wykonane z różnych materiałów, więc wybór tekstur i kolorów jest prawie nieskończony, co umożliwia wybór kolorystyki indywidualnie dla każdego wnętrza. Główną zaletą takich lamel jest ich niewielka waga, która pozwala im po prostu sadzić na kleju. Popularność jest używana przez sufity wiązki, które składają się z belek, które są składane od wewnątrz pokoju z płytami, sufity Z, ciągłą rolką okrągłych i nieprzetworzonych kłód lub z podszewki. W razie potrzeby takie materiały można traktować trawami, przycierającymi związkami, osiągając różne odcienie i kolory. Ponadto zawsze istnieje opcja użycia tańszego Europy, który jest zwyczajowy do pokrycia specjalnymi mastami i olejami w celu symulacji cennej rasy drewna. Dekoracyjne malowanie powierzchni sufitowej. Malarstwo dekoracyjne jest jednym z najlepszych sposobów na dekorowanie powierzchni sufitu. Wcześniej pałace i świątynie były w ten sposób zdobione, a dziś ten rodzaj dekoracji sufitowej jest dostępny dla każdego właściciela, niezależnie od jego majątku. Możesz wykonać obraz różnych typów na sufitach, od szokującego surrealistycznego materiału po lekką kompozycję powietrza. Imitacja wszelkiego rodzaju powierzchni, drewno, tkanina, kamień itp. Ozdoby i tworzenie poszczególnych rysunków są również tutaj rozważane. Obraz na suficie nieba jest bardzo popularny. Wnętrze może być obecny sufit, który jest daleki od klasyki. Jednocześnie prawie każdy pokój staje się wizualnie wyższy i jakby wypełniony światłem i powietrzem. Możesz dodawać ptaki, kwiaty, gałęzie do kompozycji, jeśli sufit jest szczególnie płytki, owalny lub okrągły. Malowidackie obozy były również różnorodne w różnych fantazjach architektonicznych na suficie, które wchodzą w niebo. Dekoracyjne kwiaty doskonale uzupełniają projekt wnętrza jadalni i salonu. Ozdoby kwiatowe obejmują wieńce, kwiaty, girlandy, a także małe detale architektoniczne. Najczęściej malowanie sufitów Elfrail jest używane we wnętrzach klasycznych, a także rozłam i wystrój sztukaterii. Monochromatyczny wzór lub grisaille, rysowany jest sztukurka, wygląda całkiem nieźle. Za pomocą pędzla i farby możesz nałożyć dowolny wzór na powierzchnię. Jeśli nawet nie masz talentu artysty, dekoracyjne malowanie sufitu nie przyniesie ci kłopotów, ponieważ dziś jest wiele szablonów z gotowymi rysunkami w sprzedaży. Takie produkty muszą być przymocowane do sufitu za pomocą taśmy budowlanej, a następnie pozostaje tylko ich ozdobienie. Podobny wystrój, w razie potrzeby, można uzupełnić aplikacjami. Do tej pory aplikacje odbywają się głównie przy użyciu gotowych naklejek winylowych. Najbardziej interesującą rzeczą jest to, że nadają się nie tylko do dekorowania sufitów, ale także do maskowania miejsc i pęknięć, które mogą tymczasowo uniknąć remontu. Naklejki winylowe są również dobre, ponieważ można je przykleić kilka razy w różnych miejscach, a jednocześnie nie pozostawiając śladów w poprzednich lokalizacjach. Tak więc, jak pięknie zrobiłeś sufit w domu, będzie zależeć od ogólnego wrażenia projektu domu. Zbadaliśmy tylko najpopularniejsze metody dekorowania sufitów i wszystkie z nich są liczone na palce. Najważniejsze jest jednocześnie pokazanie kreatywnego wynalazku i prawidłowe uświadomienie sobie, nie zapominając o starannym planowaniu i stopniowej kontroli. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy stron dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące osiemnaście. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.